Wyobraźcie sobie to, w latach 1961-1967 ten 11-piętrowy gigant powstał w zupełnie rewolucyjny sposób. Najpierw powstał centralny trzon, a piętra budowano na ziemi, by potem wciągać je na liny. To było niesamowite, rewolucyjny pomysł budowlany, mając pokazać, jak szybko i efektywnie można wznosić budynki nawet w trudnych warunkach. Ten wieżowiec szybko stał się synonimem prestiżu. Mieszkania w nim to był szczyt nowoczesności i atrakcyjności. W trzonolinowcu zamieszkali celebryci tamtych czasów, artyści i ludzie kultury, taki jak Bogusław Linda, Krzysztof Globisz, Cezary Harasimowicz. Co ich przyciągnęło? Poza prestiżem unikalna konstrukcja trzonolinowca oznaczała, że wewnątrz mieszkań nie było żadnych ścian nośnych poza trzonem komunikacyjnym. Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku.